Żołnierz nagle wyskoczył z okopu i zaczął wygłupiać się przed wrogiem, co natychmiast zwróciło uwagę niemieckiego obserwatora i snajpera. Strzał strącił mu hełm, więc w panice wrócił za osłonę. Chwilę później pojawił się oficer, który ostrzegł, że naprzeciwko czai się wyjątkowo groźny strzelec. Wezwano najlepszą radziecką snajperkę, która miała trzy dni na jego unieszkodliwienie. Zbadała teren, zaznaczyła możliwe kryjówki i ustawiła atrapę hełmu. Niemcy dali się nabrać i oddali strzał, zdradzając pozycję. Snajperka odpowiedziała ogniem i była przekonana, że wykonała zadanie, nie wiedząc, że trafiła jedynie obserwatora. Sowieci, myśląc, że zagrożenie zniknęło, wysłali grupę zwiadowczą, która w przebraniu schwytała niemieckiego oficera nad rzeką. Podczas odwrotu pojawił się jednak prawdziwy niemiecki snajper. Snajperka szybko zareagowała, ale znów trafiła tylko atrapę. Wkrótce na linii frontu zginął radziecki oficer, co potwierdziło, że przeciwnik wciąż działa. Snajperka użyła lusterka jako przynęty, a tymczasem żołnierz dowcipniś dostrzegł kryjówkę wroga i nieostrożnie podszedł bliżej. Snajper go spłoszył, ale odbłysk światła z lusterka zdradził jego celownik. To był moment, na który czekała. Oddała ostatni strzał i tym razem naprawdę wyeliminowała groźnego przeciwnika.